Hej, hej, witam już w normalnym odcinku. Dzisiaj zobaczymy sobie taki oto holiwek z Lego Extra. Daję wam teraz numer zestawu, możecie sobie wklikać. Dobra. Ja już to otwierałem, ale wsypałem z powrotem elementy, więc nie będziemy musieli robić niepotrzebnego cięcia. No to co? Ja może to wszystko wyjmę, bo sobie popakowałem. No może stąd nie będę wyjmować, ale chociażby rybkę. No to co? Kilka elementów zapasowych tu znajdziemy. Jak na przykład diamencik, bardzo lubię takie rzeczy. Gwiazdka, też fajna. No i dobra. Jeszcze jedna płetwa zapasowa się znalazła. Ja zabieram elementy zapasowe. Może później wam pokażę. Ale tutaj mamy tak, no jakiś tam boj. Można sobie postawić, jak ktoś buduje jakąś wodną makietę. No to fajnie, fajnie. Może się to bardzo przydać. Takie kilka. Ale ja widziałem takie dwa, no innego typu w jednej gazetce, ale to tam co, jakaś beczka, w której można wrzucić takie dwie, no pewnie do łapania ryb, dzidy jakieś, ale no fajne, fajne. Zawsze się przyda. Beczka, beczułka fajna. Chyba tylko jedną miałem w kolekcji, więc oczywiście przygarnę ją. Wiosło, moje chyba pierwsze w kolekcji również. Te holiwagi z tego mi się najbardziej podobają, no bo mają dużo takich rzadkich elementów. Co jeszcze? No tutaj bardzo rzadki element. Małża, a w środku perła. No nie, no to jest bardzo rzadki element. Co tu jeszcze mamy? No papugę, ale no niby ekstra, ale fajnie, tylko że no spójrzcie. Tutaj widzicie te nogi? Może zapalę światło. Widzicie to? To jest jak jakieś rozmazane. Ten ogon. To jest słabe, słabe.
Zobaczmy, jak to się prezentuje na pudełku. Tu się prezentuje, no piękna papuszka. A czy ona tak wygląda? No nie, nie powiedziałbym. No ale jeśli ktoś lubi takie... No, nie mogę teraz znaleźć słowa. Elementy, no to znajdzie tu coś ciekawego, ale no wiadomo, deska do surfingu, no zawsze fajna, ktoś nie ma. Takie to bardzo często występowały, no chociażby w 12. sezonie Lego Ninjago. Tu mam kilka pudełek, możecie zobaczyć od razu dwie. I to w różnych kolorach. A więc ja takich mam bardzo dużo w swojej kolekcji. Z 5 na pewno. Dobra. No ryba, nie wiem po co tu jedną wrzucili. Jak już to ja bym wrzucał dwie, papugi dwie, ładniejsze oczywiście. Rekin, no fajnie. Jak ktoś nie ma. O to bardziej ten zestawik, no nie tak jak ten, co w ostatnim odcinku wam prezentowałem. No nie. Bo ten zestawik to bardziej dla takich, co dopiero zaczynają swoją przygodę z Lego, nie? No kilka unikatowych, fajnych elementów się tu znajdzie, ale... Rekin. Deska surfingowa, dobra. Jak lubiłem już przez 3 lata, to też jeszcze nie miałem, więc ona dobrze, może tu być, ale rekin? Mogli chociaż jakiegoś młota albo piłę tu wrzucić zamiast rekina. Albo jeszcze lepiej. Jedynie główkę, no i na przykład 10 zł taniej, drożej. Przejęzyczyłem się. No i dwie rybki, albo w ogóle. No bo po co jest? Żeby jedynie się pobawić, żeby dziecko nauczyć, jak się bawi Lego? No chyba tylko. No więc to takie dwa nudne dodatki, no to też, no boj. Zwykły boj i też no mogli, jak już bym, jak ja bym tu wrzucał jak już, no to już chociażby dwa albo trzy. Żeby jakiś tor przeszkód albo coś. Papuszkę sobie rzucę na początku. Zrzucę. To fajne, fajne. Wyposażenie mapa. To akurat jest fajny nadruk. To akurat jest fajne. To mi się spodobało. No ale Taki bardzo standardowy. Oczywiście płetwy, czyli razem dostajemy tu 3 płetwy. Trochę słabo. No ale zawsze... No ja bym tutaj nie wrzucał tych płetw, tylko trochę lepsze ryby. O, lornetka też bym nie wrzucał, no bo od kiedy piraci taką technologią dysponują, no jak już to lorneta. No i diamenciki, bardzo fajne, 3 diamenciki. Ja to bardziej się na to skusiłem, no żeby dla mapy, dla diamencików, dla papugi, bo myślałem, że to będzie coś lepszego. No wiadomo, no fajne uzupełnienie elementów. Jak ktoś ma takie małe, takie sobie kupi 3, ma nie wiem, takie 3, jeden zestawik ma z czegoś morskiego, to już ma makietę wodną. No wiecie, jak to jest. No fajnie, fajnie, może być. To było takie bardziej szybkie. Ja jak często robię holiwagi, jak czasami, powiedziałem często, ja dopiero zaczynam swój kanał. Jak ja robiłem holiwag, to zawsze robię takie zbliżenie. To może sobie odłóżmy, to znaczy odłóżmy, otwórzmy. Te rzeczy sobie wyjmiemy. Raczej pokażę elementy zapasowe, bo są tutaj, no, istotne. Chwila, gdzie ja je rzuciłem? Chyba tu. No dobrze. Tak naprawdę, jak to nagrywam, to myślałem, że to jest króciutkie, a teraz patrzę na czas w kamerze, że to jest długaśne nawet. Teraz jest 8 minut. No fajnie, fajnie. No dobra. No i to tak nieładnie leży. No i co? Dobra, ocena końcowa. No nie wiem, czy by się tu długo zastanawiać. Jak tamten wam prezentowałem, no to wtedy powiedziałem, że holiwagi są słabe, a tamten był mocny. Powiedziałbym, ta seria Lego Extra <laughs> jest ekstra. No i może bym dał takie 5 na 10. To będzie dobre. Coś tam mi skrzypi, ale to nic. O to co? No fajne, fajne. Bardzo przepraszam za to dziwne cięcie, ale bateria mi padła. No dobra, nie przedłużając. No taka ocena prawidłowa, myślę, żeby było gdzieś tak Czy ja już przypadkiem nie wystawiłem tej oceny? Było 6 na 10. No, słabiutko, słabiutko, ale wspominałem w tym odcinku trochę zbyt duże przybliżenie, ale dobra. W poprzednim odcinku mówiłem wam, że Hojwagi mają słabe oceny. Ale no nie powiedziałbym, że Tao jest najgorszy. Też bywają gorsze. No. To co? Ten filmik to po tym cięciu będzie pewnie tylko jakaś minutka. No ale dobra. Żegnamy się.